Wiesz, dlaczego lubię naturę? Bo natura jest najlepszym nauczycielem i największym nauczycielem. Tak naprawdę to jest nasz Bóg, bo z niego powstaliśmy. Powstaliśmy z prochu tej ziemi, więc w prochu tej ziemi również znajduje się najwięcej mądrości. I chodząc sobie dzisiaj tutaj tak w, na tym przepięknym wzgórzu, <laughs> przyszła mi taka piękna mądrość życiowa, którą chciałem się z tobą podzielić. Zobacz. Zapewne wiesz, co to jest. Trochę jest teraz zachmurzone, ale, ale to nic. Tak, to jest dmuchawiec. E, ale zanim on się stał dmuchawcem, to był mlecyk, jak nasze ząbki mleczaki. E, tak samo jest z naszym życiem. Przechodzimy pewną fazę. Kiedy jesteśmy dziećmi, to pozostajemy pod wpływem rodziców. To znaczy pozostajemy w pewnym innym wymiarze świata. Ktoś inny za nas się martwi, ktoś inny stara się zorganizować nam naszą codzienność, nasze życie. I to jest poniekąd fajne. Natomiast kiedy przechodzimy w okres dorosłości, bierzemy lejce w swoje ręce i wtedy stajemy się takim, o, teraz tak pięknie widać, stajemy się takim mle- dmuchawcem. Nawet powiększę, żeby to było takie artystyczne, jak słowik art. <laughs> I teraz zobacz. To jest zbiór twoich możliwości. To jest pewna pełnia, którą jesteśmy my i czas, jaki jest nam dany tutaj na, na tej ziemi. Każde z tych ziarenek to jest, two, to jest twoja możliwość. Kiedy są sprzyjające warunki, tak jak na przykład tutaj, bo są wszędzie ładnie osłonięte, nie ma takiego wiatru, to tak jak w twoim życiu jest cisza, spokój, nic się nie dzieje, <laughs> jak w tym filmie Rejs, to twoje życie nie ulega jakimś nadmiernym perturbacjom. Kiedy natomiast wieje w nim silny wiatr, a więc masz dużo wzburzonych jakichś sytuacji, dużo traum czy jakichś wyzwań życiowych, z którymi sobie nie radzisz, to wiesz wtedy, co się dzieje? Zobacz, dzieje się to. Twoje możliwości uciekają. Wiatr, wiatr je rozgania, tak jak złe sytuacje rozganiają twoje możliwości i one po prostu, one po prostu e, przepadają, one gdzieś lecą lub ktoś inny je, z nich korzysta, bo do kogoś innego trafią. Tak się dzieje również z naszymi predyspozycjami, aż w końcu, gdy mamy bardzo dużo niekorzystnych sytuacji, to wtedy Zostajemy tak naprawdę z niczym w życiu, ponieważ wszystko jest ulotne. Wszystko jest chwilowe. Jak pisała Wisława Szymborska, nic dwa razy się nie zdarzy. Dlatego należy korzystać z sytuacji i z okazji, które się pojawiają w życiu i przede wszystkim stworzyć sobie w nim takie warunki odpowiednie, żeby nie było w nim czegoś takiego właśnie jak halne wiatry, silne doznania, ekstremalne doznania, sporty ekstremalne, bo często ludzie lubią taki hardcore w życiu. Natomiast to wszystko powoduje, że tracimy coś, co jest nam dane, a niekoniecznie wiemy, co jest nam dane i, i trwonimy to. Warto się nad tym zastanowić i skorzystać z każdej jednej okazji, żeby cieszyć się i żeby każda, każdy moment był właśnie takim pięknym ziarenkiem, które kiedyś wykiełkuje. Dziękuję za uwagę.